Cześć, Krzysiek Łochowicz. To jest kolejne spotkanie z cyklu Zawód gitarzysta i pierwsze z dwóch, w którym chciałbym się zająć tematem grania solowego. Solówki. Nie ma co ściemniać, nie ma co ukrywać, to jest coś, co my gitarzyści kochamy najbardziej. Natomiast mm, od razu zaznaczy, zaznaczę, ja się nie czuję wybitnym improwizatorem ani wybitnym solistą, y, więc bardzo proszę, nie traktujcie tego filmu jako mm, wypowiedzi eksperta, tylko raczej jako wypowiedź kolegi po fachu. Mam nadzieję, że podzielicie się w komentarzach swoimi doświadczeniami, swoimi sposobami ćwiczeń, swoimi opiniami i w tych dwóch filmach spróbujmy się czegoś razem od siebie nawzajem nauczyć. Jeśli myślę o solówkach, to przede wszystkim chciałbym to podzielić na dwa elementy. Pierwsze to są takie solówki ułożone, a drugie improwizowane. W tym filmie zajmę się bardziej y, improwizacją, dlatego że często z improwizacji wychodzą też solówki ułożone. Y, I teraz tak, jest bardzo duża różnica między solówką w bossanowie a solówką w heavy metalu. Jest, po środku jest mnóstwo y, odcieni różnych gatunków i każda taka solówka będzie wyglądała inaczej. Ale y, spróbowałem się zastanowić, czy są jakieś elementy wspólne. I według mnie są. I takimi elementami improwizacji, które y, niezależnie od stylistyki sprawiają, że solo y, jest w moim odczuciu dobre, są frazowanie, rytm, czyli osadzenie dźwięków, które gram w czasie, dynamika i artykulacja oraz budowanie napięcia, czyli sprawianie, że solo staje się jakąś całą zamkniętą opowieścią. I tymi elementami chciałbym się dzisiaj zająć. I co to jest frazowanie? Mówiąc najprościej, jest to budowanie fraz, czyli zdań. Każda solówka powinna mieć swój początek, środek, rozwinięcie, zakończenie. Tak jak każda dobra opowieść. Solo to powinna być opowieść. I tak, tak jak w opowieści mówionej czy pisanej powinniśmy stosować znaki przestankowe, czyli kropki i przecinki, yy, po to, żeby dać słuchaczowi przetrawić to, co powiedzieliśmy, żeby samemu złapać oddech, żeby umieć budować napięcia. Tak samo w solówkach. Jeżeli gramy cały czas longiem, bez zatrzymywania, bez łapania oddechu, to to może zmęczyć zarówno nas, jak i słuchaczy. I teraz pytanie, czy da się to frazowanie ćwiczyć? Otóż da się. Najlepiej, według mnie, uczyć się od mistrzów i zagram wam teraz szesnaście taktów sola Milesa Davisa z utworu So What z płyty Kind of Blue. Zwróćcie uwagę na frazowanie, to znaczy ile jest przerw, ile jest oddechu, jak jest zbudowane napięcie pomiędzy poszczególnymi frazami i jak jest zbudowana cała ta szesnastotaktowa konstrukcja, bo to w zasadzie jest jedna dłuższa wypowiedź. To jest demol i solo. Dwa, trzy.
I zobaczcie, harmonicznie tam się nic nie wydarzyło. To jest jeden akord d-moll i jedna skala D dorycka. Znacie ją albo bardzo szybko możecie ją poznać. Jest grana w jednej pozycji. Pod koniec jest harmoniczna. Ale nawet bez tego i tak cała finezja tej części bierze się z frazowania, z tego, jak Miles konstruuje poszczególne frazy, przerwy między nimi i całą szesnastotaktową wypowiedź. I teraz jak ja to ćwiczę, to po pierwsze uczę się solówki Milesa, a po drugie staram się ją zagrać po swojemu, to znaczy w jakiś sposób zmodyfikować dźwięki na przykład i sposób ekspresji, ale mając w pamięci tamto frazowanie. Spróbuję pokazać yy, przykładowo podwójną taką solówkę z wykorzystaniem części fraz Milesa i części swoich, tak żeby wprowadzać tamto solo we własny jakiś język i we własny sposób wypowiedzi. Dwa, raz, dwa, trzy. I to jest frazowanie. Kiedy gram yy, solo, to staram się myśleć tak, jakbym grał na instrumencie dętym, w tym sensie, że żeby robić oddechy. Trębacz czy saksofonista nie mogą grać non-stop ciurkiem, bo muszą złapać oddech i zagrać kolejną frazę. I tak samo yy, staram się robić na gitarze. Co jeszcze jest fajne do ćwiczenia i co ja stosuję, yy, to ważne, żeby nie każda fraza zaczynała się i kończyła w tym samym miejscu. To znaczy, żeby nie zaczynać zawsze na raz na przykład. Yy, I dobre do ćwiczenia jest coś takiego, że gram na przykład jedną frazę, raz, dwa, trzy, cztery i prosta fraza. Raz, trzy, cztery i taką mamy frazę. Ale teraz będę starał się ją przesuwać w takcie, zaczynając od każdej kolejnej ósemki. To jest dobre ćwiczenie na rozbudowywanie tej wrażliwości frazowej, powiedzmy. Dwa, trzy, cztery. Pierwsza raz. Raz, dwa, trzy, cztery, raz. I... Czyli na i było. Jeszcze raz, trzy, cztery i raz.
Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, raz, dwa, trzy, czy na dwa. Raz i dwa. Teraz będzie na dwa i trzy, cztery i raz i dwa. Dwa, trzy, jeszcze raz, cztery, raz i dwa. Dwa. Na trzy. Raz, dwa, trzy. I tak dalej. Spróbujcie sobie tak poćwiczyć. Jedna fraza i przesuwamy to y, o kolejne ósemki w takcie. Y, I w ogóle w takiej dyskusji, która y, czasem się gdzieś przewija, czy improwizować grając sercem, czy y, uczyć się tej improwizacji w jakikolwiek sposób. Ja jestem zwolennikiem tego, żeby się uczyć po to, żeby potem grać sercem. To znaczy po to, żeby potem w trakcie improwizacji nie myśleć o tym, co gramy. Ale to, co się nauczę, y, zostaje w głowie, zostaje w palcach i potem nawet jak o tym nie myślę, to jestem w stanie to wykorzystać. Kolejne ćwiczenie, które y, mogę zaproponować a propos ćwiczenia improwizacji, które sam lubię robić, polega na tym, że gram jakąś frazę, na przykład to może być dowolna fraza, ale zawsze gram ją w tym samym miejscu, yy, w pewnej strukturze improwizacji, czyli na przykład na raz czwartego taktu, w poprzednich trzech grając co innego. I co to powoduje? Po pierwsze, nie odpływam zbyt daleko, bo mam w tyle głowy, że za chwilę pojawi się ta fraza, którą muszę zagrać, a po drugie, żeby ona miała sens, to muszę myśleć o tym, żeby prowadzić w jakiś logiczny sposób melodie, które do tej frazy doprowadzają. Już pokazuję, jak to wygląda. Kolejny element w graniu solowym, na który według mnie warto zwrócić uwagę, to dynamika i artykulacja, czyli to, jak głośno, jak cicho gram, jak mocno wydobywam dźwięki, czyli czy zagram, czy zagram. Warto to różnicować i dobierać yy, środki w zależności od yy, potrzeb oraz artykulacja. To znaczy jest różnica, czy zagram legato, czy staccato, czy zagram, czy.
Każda z tych fraz ma inny ciężar gatunkowy i warto też nad tym popracować i na to zwracać uwagę. I teraz na koniec. Spróbuję zagrać cztery chorusy bluesa w d-moll. I zadanie jest takie, żeby rozbudować to solo, stworzyć jakieś napięcie z wykorzystaniem tych środków, o których dzisiaj mówiłem. Czyli bez rozbudowywania harmonii, będzie to głównie skala bluesowa, bez przyspieszania i bez y, zmiany barwy, bez dopalania przesterów. Gram cały czas na czystej barwie. Yy, chodzi o to, żeby oprzeć to solo głównie na zróżnicowaniu dynamiki, artykulacji i na frazowaniu i stworzyć jakiś rodzaj napięcia. Yy, I każdy to może zrobić. Znaczy, nawet jeżeli nie znam nie wiadomo jakich harmonii i nie potrafię grać szybko, to mogę spróbować zagrać fajne solo, opierając się na zróżnicowaniu dynamiki, artykulacji i frazowania. Spróbujemy.
To wszystko na dzisiaj. Za tydzień drugie spotkanie poświęcone improwizacji i poruszę temat dźwięków. Zwróćcie uwagę, że dzisiaj, mimo że y, całe spotkanie dotyczyło improwizowania, w ogóle nie rozmawialiśmy o harmonii, o skalach, o akordach, ale według mnie o tym, co jest y, pierwszorzędne i najistotniejsze w trakcie improwizowania. Zadanie konkursowe na ten tydzień. Mm, można wybrać jedną z dwóch zadań. Po pierwsze, można nauczyć się sol- solówki Milesa Davisa z utworu So What, znaczy pierwszych szesnastu taktów, te, które dzisiaj grałem. I to się bardzo przyda na pewno. Albo y, zagrać swoje szesnaście taktów, ale na jednym akordzie i tak, żeby za każdym razem czwarty takt wyglądał tak samo, żeby w czwartym takcie grać tę samą frazę. To jest to ćwiczenie, które robiłem y, również w trakcie dzisiejszego spotkania. Powoli zbliżamy się do końca. Za tydzień jest ostatni film, a za dwa tygodnie, to już zapowiadam teraz, chciałbym zrobić spotkanie online z wami, w sensie live'a, na którym będziemy mogli sobie porozmawiać na te tematy, które tutaj były poruszane, rozbudować je, pozadawać pytania albo wymieniać się doświadczeniami. Zapraszam serdecznie. Jeszcze powiem, kiedy i o której będzie to spotkanie. A tymczasem do zobaczenia za tydzień o tej samej porze, w tym samym miejscu.